Dzień dobry w nowym vlogu. Jedziemy do dziadków na Podlasie na 4 dni albo na 3, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Właśnie Michał z Idą już pojechali na dół z walizkami. Ja dokarmiłam Zojkę i ruszamy. Nie mogę się doczekać, bo dawno nie byliśmy, w sierpniu ostatni raz byliśmy, więc fajnie będzie zobaczyć wszystkich tam. Idę biegać, jestem zawzięta i stwierdziłam, że biorę strój i będę biegać. Jest troszkę mrzawka, więc nie wiem, ile uda mi się przebiec. Biegnę na kolonię, my tutaj mamy taką kolonię i tam jest z kilometr 200, to najwyżej pobiegnę do niej i z powrotem. Zobaczę, jak się będę czuła właściwie, bo dzisiaj taka jest pogoda średnia zresztą, jak widać. Ale cieszę się, że się zmobilizowałam i że ruszam. Tutaj nie ma internetu, moi rodzice nie mają internetu, więc jesteśmy odcięci. W ogóle to jest historia taka, że głowa mała z tym internetem. Ale to dobrze robię dla głowy, więc idę biegać. Trochę jestem podekscytowana, więc to dobrze świadczy. 5 kilometrów za mną w całkiem dobrym czasie, 33 minuty, a zatrzymywałam się 3 razy po drodze pooglądać świat i pooglądać fajne widoki i cieszyć się tą przestrzenią i w ogóle ciszą, która tam była. Cześć! Cześć, bąbel! Po drodze spotkał mnie pies, który najpierw mnie obszczekał. Już myślałam, że będzie dramat, ale jak do niego słodko zaczęłam mówić, to się tak przymilał, zaczął na mnie skakać. Całą mnie ubrudził i biegł ze mną prawie 2 kilometry. W końcu mówię, już idź do domu, już daj spokój, nie będę teraz biegła z powrotem, żeby cię odprowadzić. Na szczęście się posłuchał i zawinął się i poszedł do domu. Więc fajnie, cieszę się, że ruszyłam się z domu, bo wczoraj trochę się tu najadłam i czułam się trochę tak ciężko, wiecie? Ale już jest mi dobrze, naprawdę super. Sisi! Już nikt nie bie... O Jezu, jak mi zaparował obiektyw od razu. No. O matko! Podgrzać ci rosół, bo wszyscy... Sisi, przestań szczekać.
Mama, zrobiła się na kółko?
Co?
Zrobiła się na kółko?
Nie jedno, zrobiłam, znaczy jedno takie duże. Siema ekipa, co się tak wszyscy na mnie patrzycie? To jest nasza najmłodsza i najstarsza. 8 miesięcy i 93. Już 4. 4.
O Jezu, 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 Jezu. La, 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 la. La, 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 la.
Ty.
Jado, jado, goście po lipowym moście. Ale nie przyjadą, bo nie mam horoli. Ola, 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 la. Oli, ola, ola, la.
Co ja?
Musiała skubnąć?
Tak.
Ty u babci? U baby?
Ale wiesz, ona ciężka.
Jaka ona ciężka, 7 kilo tylko waży.
Op. Opa, pa, pa, pa. Opa, pa, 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 pa.
Będziesz się oglądać we vlogu?
O la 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 la.
A ty co tu chodzisz? Siema.
Do ja, do ja, do ja, do ja, do ja.
Gdzie ty idziesz? <laughs> O Jezu, tu pies?
Is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough.
Dzień dobry, 11 listopada, już prawie połowa <laughs> miesiąca za nami. Ja jestem dzisiaj przed rana, bo udało mi się przebiec 11 kilometrów, bo miałam brać udział w tym 35. biegu niepodległości, ale tak jak już pisałam na story, nie wiem czy tu mówiłam, no nie udało mi się kupić, nie zdążyłam, ale kupiłam wirtualny bieg, więc przebiegłam w całkiem dobrym czasie, co mnie bardzo cieszy, ale przez to jestem, wiecie, taka wypruta cały dzień. Michał z Idą pojechali do kina. <laughs> Oni pojechali na Kicia Kocia, jest jakaś tam nowa bajka z Kicią Kocią. A Zoja wstała z drzemki, ale wiecie co jest hitem? Ona chce wstawać. Ona jeszcze nie zdążyła dobrze usiąść, ledwo czworakuje, bo zaczęła nam w Królach czworakować, więc to jest kolejny kamień milowy. Co prawda jeszcze, wiecie, tak malutko, ale no już to poszło. Ona jest taka słodka, ja nie mogę po prostu tego dziecka. Ona jest taka słodka. To o tobie mowa. Ty jesteś słodka? Tak? Jesteś słodką dziewczynką? I już ona chce wstawać. Nie wiem, czy wasze dzieci tak się w ogóle trafiło, żeby po 8 miesiącu już były do wstawania. To jest dla mnie niepojęte, bo Ida w tym czasie dopiero zaczynała pełzać. Ida poszła w czworaki w 12 miesięcy, a zaczęła chodzić jak miała 18, więc tutaj Zoja po prostu idzie jak burza. Już rozpisałam plan treningowy do marca, jak mam, właściwie ChatGPT mi rozpisał, jak mam biegać, żeby jednak ten półmaraton przebiec. I będziemy biegać. Jak ja chcę Dzidzię posadzić, hop, posadzimy. Dzidzia nie chce siadać. Dzidzia nie chce siadać. Siadaj! Siadaj! Nie chcesz? Ty byś już poszła, co? Już byś poszła? Myszko. I siadamy. I siadamy. Tak jest. Idę coś zjeść, bo jestem głodna, a brzuch mnie boli. Więc o takie buty. My wczoraj wrzuciliśmy z króli. Nie wiem nawet od której godziny. Ale jakoś tak mało nagrywałam, bo była taka pogoda.
Tak! I nie chciało mi się za bardzo nagrywać, zresztą ja tam zawsze biorę takiego lenia, że głowa mała. Moi rodzice dalej nie mają internetu, czekają na światłowód, więc byliśmy odcięci totalnie przez te 3 dni. Ale to dobrze, czasami tak trzeba. Fajnie, że to bieganie już ogarnęłam sobie właśnie o 11 i wybiegłam tak, jak ruszał bieg o 11:11, tak żeby się zsynchronizować. No i super, naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się przebiec. W ogóle jak uda mi się przebiec ten półmaraton, to będzie dla mnie coś niesamowitego i takie przekroczenie swojej granicy naprawdę ogromnej, bo dawno ja o piątce nie myślałam. A naprawdę biegłam dzisiaj te 10, właściwie no 11 i miałam spokojnie jeszcze za zapasu na jakieś 5 kilometrów, więc naprawdę ekstra. Czad, czad. No i tempo. I każdy kilometr poniżej 7 minut, więc bosko. Michał z Kubusiem zrobili pyszne leczo u rodziców. Michał je zabrał do Warszawy, dzięki temu mieliśmy dzisiaj obiadek. Więc Kubusiu, pyszne leczo. A ja wczoraj zrobiłam chlebek bananowy i też wyszedł pyszny, naprawdę bardzo dobry. Siemanko, kto tak siedzi? Ja cię przed chwilą tutaj posadziłam? Nie, sama usiadłaś? <laughs> Naprawdę sama usiadłaś? No pięknie siadasz. Dzień dobry, poniedziałek, który jest właściwie środą, ale wszystko się pokotłowało <laughs> przez ten długi weekend, wiecie jak jest. My jesteśmy już po pierwszej drzemce. Dzisiaj mi się nie chce ogarniać, naprawdę. Kurczę, chciałabym być taką Pinterest girl, która codziennie jest ogarnięta, ale nie wiem, jak laski to robią, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Ale muszę kupić nowy dres, bo ten, który mam na sobie, jest już poprany farbą od dawien dawna, a noszę go cały czas. No cóż, widziałam u takiej jednej dziewczyny fajny zestaw z H&M-u i może go sobie kupię. Boże, ta fryzura to nie jest dobry pomysł jednak. Tak! Robię sobie kawę. Dzisiaj taki organizacyjny mocno dzień. I Duśka poszła pięknie ubrana, zaraz wam pokażę. Taka piękna poszła ubrana dzisiaj na apel z okazji 11 listopada. A ja muszę jechać, właściwie może na spacer pójdziemy dłuższy, do Pepco albo do Action po prezent, bo jutro Ida ma urodziny koleżanki w przedszkolu. W niedzielę mamy sesję świąteczną. Nie mam pomysłu w ogóle, jak się ubrać. Myślę o jasnych spodniach tych Zary, w których byłam na chrzcinach. No ale dla dziewczyn muszę coś znaleźć. Dzisiaj jest środa. Myślę, że nie dojdzie do piątku właściwie. Mam taką czujkę, że muszę jechać kupić. Więc może dzisiaj... Czy ja dzisiaj biegam? Nie, wczoraj biegałam.
Masakra z tymi dniami. Dzisiaj pojadę sobie wieczorem, jak już dziewczyny pośpią, do galerii, bo północna jest do 22 i czegoś poszukam. Michał ma sweter, w którym już kolejną sesję ogarnia i to jest jego rytuał. Ja mam taki sweterko, sukienkę z H&M-u, ale w niej jest mi zawsze tak gorąco, że nie chcę chyba w niej występować. Chyba nałożę spodnie, jakiś taki cienki sweterek, brakuje mi czegoś takiego. Muszę pomyśleć, poszukać inspiracji na Pinterestie. Hej! Dzień dobry! Dzień dobry! Jesteśmy po drzemce. Już jest godzina 14:20. Wyspałaś się? Bo ja chciałam spać, ale niestety nie było mi dane pospać, bo dziecko się co chwilę budziło. Trzeba było lilu, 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 lej robić. Lilu, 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 lej. Słuchajcie, nadszedł ten dzień. Zapisałam się na półmaraton, więc będziesz z mamy dumna? Jak mama przebiegnie 21 kilometrów? Ja jestem z siebie dumna, że się zapisałam i że chcę działać. Mój trener ChatGPT rozpisał mi treningi, jak powinny wyglądać, żeby ten czas do półmaratonu dobrze wykorzystać. Rozpisał mi też dietę, więc niedługo będziemy działać. Powinnam schudnąć do tego czasu 10 kilo. Zobaczymy. Jeżeli bym się pewnie trzymała założeń i diety, to na pewno by się udało. My musieliśmy już, właściwie Michał, obniżyć barierkę w łóżeczku, więc już mamy tutaj taki poziom niski. Ciężko ją się odkłada, ale ona zaczęła już po prostu się wspinać po łóżeczku i trzeba było się <laughs> zabezpieczyć. Mam w planach właśnie posprzątać szafę Idy, bo ona ma tyle ubrań, z czego w 70% nie chodzi, bo nie lubi tych ubrań i jest jakaś masakra, więc chcę to po prostu popatrzeć, co jest takie fajne, to już schować dla Zojki na kiedyś, a co jest takie średnie, po prostu to wrzucić do PCK i tyle, żeby tutaj był porządek, bo no, mam bardzo wybredną aktualnie dziewczynę. Ona nie chce w ogóle się ubierać, ona by tylko w sukienkach chodziła i to w dwóch albo w trzech tylko ulubionych. Dostała mnóstwo sukienek po Moni Litce, nie chce w nich chodzić, bo jej się nie podobają. Więc naprawdę wszystko tylko musi być różowe i fioletowe. Z jednej strony fajnie, że już szuka swojego stylu, ale powiem wam, że poranki są <laughs> przekichane. Więc ogarnijmy to sobie. Pam, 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 pam. Jestem muzykantem, konszabelantem, me muzykanci konszabelantem. Piątek mamy już. Mam mięsko mielone. Dobrze zaczynam ten dzień. W sensie 11 jest godzina do drzemki. Zoi mi została, mam mięsko mielone i muszę je dzisiaj zrobić. Zrobię albo pulpety, albo kotlety. Nie wiem sama, co zrobić. Ale chyba kotlety usmażę i będzie już na jutro na obiad, bo to mięso musi zejść dzisiaj. I tak przyszła mi taka myśl dzisiaj, że ja chyba jestem nudna. Bo tak oglądam vlogi innych dziewczyn i tam się tak dużo dzieje, a u mnie taka nuda jest. Nie wiem. No dobra, robię te kotlety. Oczywiście z przepisu Ania gotuje, zaraz coś znajdę i zrobię. I tyle. A Michał dzisiaj na obiad kupił mi gnocchi z Żabki. Kupuję dwa ostatnio, bo jest drugi zawsze w promocji i mamy na obiad. Po prostu nie chce mi się gotować. Chociaż wiem, że powinnam i mam tak, że kurde, tak bardzo bym chciała, a nie mogę się zabrać. Ale to są ładne kalorie, bo jest 134 w 100 gramach, czyli 400-500 kalorii. Jak na obiad to spoko, myślę. Dobra, a mielony będą na jutro.